Do ciebie?
No i powiedziała, żebyśmy kupowali w Media Expert.
O, a, a powiedziała dlaczego?
Bo w Media Expert taniej masz.
Kupuj taniej w Media Expert. Na przykład dwumetrowa lodówka Hisense, czarna, podajnik zimnej wody. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o trzysta złotych. Media Expert.
Peter Sweet Festival. Trzy dni muzyki na pięciu scenach. czternastego szesnastego sierpnia Poznań. Zagrają Nelly Furtado, Post Malone, Taco Hemingway, Loreen, Natasha Bedingfield i inni. Wejdź do świata muzycznej nostalgii. Bilety dostępne na eventim kropka p l. Poleca Radio S K.
Kochanie, pamiętasz, jak mówiłeś, że moje auto to skarbonka? Że cały czas się psuje, że tego gruchota to nie opłaca się naprawiać, że grat, no to problem z głowy.
Oddaj go na złom do profesjonalnej firmy z wieloletnim doświadczeniem. Autokasacja u Jacka. Skupujemy auta bez względu na uszkodzenia i stan techniczny. Oferujemy najwyższe ceny w regionie, bezpłatny transport i zaświadczenie do Wydziału Komunikacji. Autokasacja u Jacka odkupi każdy pojazd. Zadzwoń pięćset trzydzieści dwieście dziewiętnaście dwieście dziewiętnaście.
To będzie ostatnia reklama.
Myślisz o studiach z przyszłością, ale nie wiesz, czy wybrać morze czy ląd? My wiemy na pewno. Uniwersytet Morski w Gdyni to uczelnia dla Ciebie. Świetna kadra, nowoczesne laboratoria, nadmorski klimat i wyjątkowa studencka atmosfera. Kierunki morskie, lądowe i offshore. Teoria, praktyka i morze możliwości. Uniwersytet Morski w Gdyni. Twoja przyszłość zaczyna się tutaj. Dowiedz się więcej na u m g kropka e d u kropka p l. Wybieram U M G, bo tu się po prostu dobrze studiuje.
I po reklamie.
Wakacje trwają, jest piękna pogoda. Zbliż